Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Dziewięćdziesięcioletnia Pola kieruje twarz w stronę słońca prażącego nad San Antonio w Teksasie. Mieszka tu od wielu lat. Wokół niej zaczynają pojawiać się duchy jej przeszłości. Rudolf Valentino, Charlie Chaplin, bohaterowie jej wielkich romansów. Przypomina sobie klejnoty Hohenzollernów i Habsburgów, które nosiła na wielkich premierach filmowych. Nagle z otchłani pamięci pojawia się Lipno. Tak, tam się urodziłam, myśli. I zamyka oczy. Jesteśmy na bulwarze imienia Poli Negri, nad rzeczką Mień, nad którą zresztą kąpała się, jak była malutka. Jesteśmy tu nieprzypadkowo, bo samorząd województwa kujawsko-pomorskiego oznajmił, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest rokiem Poli Negri w naszym regionie. Poli Negri, czyli jedynej supergwiazdy w Hollywood polskiego pochodzenia. Pola urodziła się właśnie tu, w Lipnie, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako Apolonia Chałupiec. Była jedyną supergwiazdą światowego kina, która pochodziła z Polski. Jej życiorysem można by obdarzyć nawet setkę innych osób. Niezwykła charyzma, ekspresja, niebanalna osobowość, ale chyba przede wszystkim siła i ciężka praca. To cechy, dzięki którym Apolonia Chałupiec z Lipna stała się Polą Negri, jedną z największych gwiazd światowego kina. Od niebywałej sławy przez upadek po świadome odcięcie się od świata showbiznesu. Kim była Pola Negri? Egzotyczną tygrysicą, łamaczką męskich serc, czy po prostu wspaniałą aktorką? Spróbuję znaleźć odpowiedzi. Od urodzin Poli Negri minęło już ponad sto dwadzieścia lat. Niestety wciąż patrzymy na nią jak na postać z czarno-białych fotografii i filmów. A przecież była człowiekiem z krwi i kości. Jesteśmy na Lipnowskim rynku. Spójrzcie na przykład na ratusz. Tkwi na nim, na samej wieży, piękny aniołek, który został prawdopodobnie zrobiony przez jej tatę. A jej mama być może przychodziła tutaj załatwiać sprawy urzędowe. Jesteśmy pod kościołem parafialnym. Jestem pewien, że mała Politka razem ze swoją mamą Eleonorą przychodziły tutaj na coniedzielne msze. Czy wiemy, kim byli jej rodzice?
Urodzona w rodzinie romskiego blacharza i prostej praczki.
pochodzącej jednak ze spauperyzowanej rodziny szlacheckiej, której rodzina w czasach napoleońskich na Kujawach utraciła swój majątek, prawdopodobnie wskutek represji carskich. Rodzina, która w dziewięćset drugim roku Rosjanie zabierają jej ojca, aresztują pewnie za jakieś drobne przestępstwo i zsyłają na Sybir.
Oni się poznali w Warszawie. Kiedy przyjechali do Lipna, byli już małżeństwem i zanim urodziła się Pola, już jakiś czas w Lipnie mieszkali. No, dziwne, że postanowili zostać tu na dłużej, bo przecież to nie było charakterystyczne dla tej rodziny. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku urodziła się Pola, to było w końcu jedyne dziecko Eleonory z Kiełczewskich i Jerzego Chalupca. Chociaż rodzina była bardzo liczna, bo do Lipna przyjechał też brat Paweł z rodziną, siostra, no i matka rodzeństwa, również Apolonia, a więc mała Pola otrzymała imię po babci. I tak mi się wydaje, że chyba też sporo genów, bo babcia Poli Negri była taką bardzo roztańczoną, rozśpiewaną kobietą. No też od rodziny się dowiedziałam, że zmarła podczas tańca w wieku dziewięćdziesięciu lat.
Jak wyglądało Lipno, kiedy mała Pola przyszła na świat? Jak wyglądały ziemie dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego w tamtych czasach? Myślę, że niewielu z Was wie, że przecinała je na pół państwowa granica.
Lipno, które było sercem, środkiem ziemi dobrzyńskiej, ziemi, która dotykała właśnie do zakola Drwęcy i Wisły. I trzeba było przekroczyć komorę rosyjską i pruską, czyli przejść przez granicę w Lubiczu, przed Toruniem, żeby dostać się do Torunia, do Prus wtedy się mówiło, do Prus, bo tu była Rosja. Tu było Królestwo Polskie, ale przecież Rosjanie od zdławienia ostatniego powstania osiemset sześćdziesiątego czwartego roku nie nazywali tego królestwem. To był kraj leżący przy Wiśle, przywiślański kraj.
Jaki film był zapalnikiem, który rozpalił ogień kariery Poli Negri? Biografowie twierdzą, że była nim Niewolnica zmysłów z tysiąc dziewięćset czternastego roku, wyreżyserowana przez Jana Pawłowskiego. Pierwszy film Negri dla wytwórni filmowej Sfinks. Scenariusz napisał jej odkrywca Kazimierz Hulewicz, z którym zresztą życie Poli i jej mamy Eleonory powiąże się na wiele dekad. Pola, debiutując na ekranie, miała zaledwie siedemnaście lat. Czy Niewolnica zmysłów była dla niej naprawdę filmem przełomowym?
Niewolnica zmysłów to był pierwszy film Poli Negri, nakręcony jeszcze w Warszawie. Ona w sumie podczas swojego pobytu w Polsce nakręciła osiem tych filmów. Wiele z nich już zaginęło. I właściwie ta Niewolnica zmysłów to był nie tylko przełomowy film z tego względu, że był jej pierwszy, ale że ten tytuł jak ulał pasował do Poli Negri. I on właściwie wytyczył jej drogę jako takiego wampa w przyszłości, że ona to kobieta fatalna, burząca spokój naokoło, kobieta piękna, zmysłowa, kobieta, e, która no, wokół siebie często dokonuje zburzenia życia innych, ale kobieta, która warta jest grzechu. Ta niewolnica zmysłów już za nią się ciągnęła do końca, różne role grała, bo i służących, i pokojówek, i robotnic, bo przecież była też Carmen, prawda, tutaj robotnicą i cesarzowych, ale ta zmysłowość właśnie i ta pewna egzotyka już do niej przylgnęła na zawsze.
Jakim cudem córka pani sprzątającej w domach bogatych warszawiaków stała się gwiazdą?
Na pewno było dużo zbiegów okoliczności. W tej Warszawie, kiedy przyjechały, mieszkały w bardzo biednej dzielnicy, bo one mieszkały na Powiślu. To była dzielnica nędzy, brudu, błota. Pola tam się bawiła na podwórku, matka pracowała dorywczo. I są różne przekazy. Niektórzy mówią, że Pola pierwsze przedstawienia robiła dla dzieci na podwórku, że ona miała właśnie taką bardzo bujną wyobraźnię, była niezwykle wysportowana, gibka i ona ją energia rozsadzała. I ona tam podobno robiła rozmaite koziołki, fikołki, salta i tak dalej. I przychodzili chórzyści z Teatru Warszawskiego i oni zauważyli taką niezwykłą dziewczynkę, ładną, wysportowaną i podobno powiedzieli matce, żeby udała się z nią, że ona jest, ma talent taki do szkoły baletowej i to było tak. Inne przekazy mówią z kolei, że matka Poli Negri, kiedy odbierała jakiś zasiłek w urzędzie, strasznie płakała tam do urzędnika, że jest im tak ciężko, że ona jest tutaj sama z córką. I gdzieś obok był Kazimierz Hulewicz i on się zainteresował, żeby im pomóc, matką Poli Negri. Jak było w rzeczywistości, tego nie wiadomo. W każdym razie no, traf chciał, że losy rodziny Poli Negri, Eleonory i Poli spotkały się, zetknęły się z Kazimierzem Hulewiczem i odtąd wszystko poszło niemalże jak z płatka.
Myślę, że Pola miała szczęście do ludzi, bo tym człowiekiem numer jeden w jej życiu to na pewno była matka, bardzo troskliwa, opiekuńcza. To była kobieta, która poświęciła się córce bez reszty.
I potem w Warszawie pewien zbieg okoliczności, na przykład, tak, ale również w konsekwencji Kazimierz Hulewicz, który dostrzegał w Poli coś, czego nie widział w innych młodych adeptkach sceny czy teatru, bo Pola najpierw ćwiczyła w balecie, z którego no, zrezygnowała ze względu na stan zdrowia. W międzyczasie przybrała swój pseudonim i trafiła do szkoły aplikacyjnej Warszawskich Teatrów Rządowych, gdzie Kazimierz Hulewicz był wicedyrektorem. Tutaj objawił się jej talent filmowy, artystyczny, sceniczny. Oczywiście to wszystko, co zdobyła do tej pory, procentowało i było tą wartością dodaną. Dlatego ona skupiała w sobie mnóstwo umiejętności, talentów, możliwości, no pewnie i również pewne cechy osobowościowe, a więc chociażby no, zwinne ciało, bardzo, ciało bardzo proporcjonalne, spojrzenie, gesty, mimika twarzy, ogromna charyzma.
Pola zaczynała grać na wielkim ekranie, gdy miała zaledwie siedemnaście lat i to od razu jako postać zmysłowa i egzotyczna. Jak radziła sobie ze sztywnymi normami moralnymi w tamtych czasach?
Pola Negri nie była chyba tym spętana. Ona miała w sobie taką ekspresję i taką seksualność, że cokolwiek by tam w stosunku do niej postanowiono, to ona i tak się obroniła, bo ona na ekranie była osobą niezwykle taką, byśmy dzisiaj powiedzieli, seksowną. Te ciemne włosy, ciemne oczy, mocny makijaż, spojrzenie, jakim operowała, to wszystko powodowało, że ona nie musiała się rozbierać, nie musiała mieć długich pocałunków, uścisków na ekranie. Z jej ta seksualność z niej emanowała po prostu.
O czymś zapomniałem. O czym właściwie zapomniałem? No o kinie. No bo skąd się wzięło kino? Pola i kinematografia są w gruncie rzeczy rówieśnikami. Za taki symboliczny moment narodzin kina uważa się dwudziestego ósmego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, kiedy to w salonie indyjskim w Paryżu bracia Lumière po raz pierwszy pokazali filmy. Gdy Pola wchodziła w świat kina, przechodziło ono jeszcze jedną ważną przemianę. Z ciągu humoresek i wodewilowych scenek zmieniało się w jednolite widowisko filmowe. Co ważne, zaczęto też rozróżniać aktorstwo teatralne i filmowe. To był czas kina niemego, ale czy aby na pewno film niemy był całkowicie pozbawiony dźwięku?
Można z całą pewnością stwierdzić, że wielki niemota nigdy nie był wielkim niemotą. Że kino z okresu przeddźwiękowego dysponowało dźwiękiem. Nawet pierwsze seanse, te w Paryżu, w paryskich Grand Café, przecież były inkrustowane chociażby terkotem urządzenia odtwarzającego, odtwarzającego taśmę. I pomimo, że to kojarzyło się na przykład, ja wiem, z dźwiękiem kołowrotka, to kontekst odbioru jednocześnie wpisywał tę audiosferę do filmowego doświadczenia, a potem Wystarczy prześledzić gazety z tego okresu. Ja to robiłem w odniesieniu do Bydgoszczy. Rzadko kiedy, ale pewnie były też. Te uboższe kina, te peryferyjne iluzjony, one nie zatrudniały taperów ani bonimonterów, ale kina śródmiejskie, a tych było najwięcej, no zawsze oferowały to, co nazywa się doświadczeniem audiowizualnym. Czyli z jednej strony ekranowa epika, a z drugiej strony albo intymna, albo też taka heroiczna muzyka, która towarzyszyła ekranowym zmaganiom. To było zresztą niezbędne.
Gwiazdę niewolnicy zmysłów dostrzeżono jednak z bardzo daleka. Z odległości pół tysiąca kilometrów wielkie oko kina zobaczyło wschodzący talent. To wielkie oko mieściło się w Berlinie.
Ja myślę, że ten świat filmowy był wtedy bardzo taki mały, zamknięty, dlatego że film dopiero się rodził. I te filmy, które ona tutaj nakręciła, oczywiście obserwatorzy niemieccy, to wszystko było połączone, prawda? Nie było to duże środowisko, tak jak teraz. I myślę, że ona została zauważona. Zetknęła się też z niemieckimi twórcami, z Emilem Janningsem. No i tam blisko było już do wytwórni U F A, w której zrobiła światową karierę.
Czy ktoś spodziewał się, że dziewczynka z Lipna dostanie się do Hollywood?
To, że Pola Negri stanie się gwiazdą Hollywoodu, było nie tylko zagadką, ale i wręcz absolutnym takim fantastycznym projektem, nie w Lipnie, ale i w Warszawie, kiedy już święciła swoje sukcesy. Przecież, żeby się dostać do Hollywood, trzeba było przejść takie szczeble, które tak na dobrą sprawę były nieosiągalne dla żadnego artysty w Polsce, bo trzeba było przede wszystkim zdobyć publiczność europejską.
Gdyby nie matka, gdyby nie jej decyzja, żeby z tego Lipna wyjechać, to być może utknęłyby tam na zawsze. Natomiast aresztowanie ojca, fakt, że one pozostały tam same w tym Lipnie, że matka jakby pociągnęła za tym ojcem do Warszawy razem z Polą, bo no mimo że powiedzmy sobie, Jerzy Chałupiec podobno nie był zbyt wierny żonie, ale ona go niezmiernie kochała i kiedy został aresztowany za udział w spiskach, tak mówią rozmaite przekazy przeciwko no, Rosji carskiej, wyruszyła razem z Polą furmanką do Warszawy. Dzisiaj droga z Lipna do Warszawy też nie jest krótka, a mamy szybkie samochody, ale wtedy z małym dzieckiem jechać na początku dwudziestego wieku kobieta, więc ta matka była niezwykle odważna, kochająca Polę i to był wielki taki bagaż wszystkiego, co najlepsze.
Przypominanie dziś takich postaci, które ubogacają tę ziemię, ubogacają w sensie nie tylko materialnym, ale przede wszystkim tożsamościowym, jest rzeczą chwalebną. Dlatego wszyscy, którzy podejmują Powiedziałbym, raz jeszcze postawienie na piedestale znakomitych postaci, do których bez wątpienia należy Pola Negri, zapomniana w okresie P R L u. I dopiero wysiłkiem chyba paru znakomitych osób na czele z byłą burmistrz Lipna, panią Dorotą Łańcucką, na początku tego stulecia spowodowano, że Pola Negri wraca do tej przestrzeni.
Co stało się później? Czy odniosła sukces w stolicy Niemiec? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku.